W Radzie jest Król Mieczy i słuchajcie, no on jest taki rozważny, mądry, przygotowany i dyplomatyczny. Czyli jeśli mają być te sprzeczki rzeczywiście, czy jakieś tam kuksańce, to niech one nie będą takimi, wiecie, prymitywnymi, tylko słuchajcie z głową, mądrze, tak jak wy to właśnie potraficie. No czasami jak kogoś zakręcicie, to druga strona nie wie, jak się nazywa. I właśnie o to chodzi. <laughs> Albo druga osoba nie wie, jak się, czy zrobiła coś źle, czy już sama nie jest pewna, co się dzieje. No i właśnie o to chodzi, żeby tak podejściem też złapać drugą stronę. Tutaj też słuchajcie, jeśli chodzi o tego Króla Mieczy, to może Wam tylko momentami brakować troszeczkę elastyczności. Czyli mam super plan, świetnie się go trzymam, deleguję zadania, ale jak coś się tam posypie lekko, to może Was to irytować. I tutaj przydałoby się właśnie więcej elastyczności.